Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. DetektywPrawdyTV. Na wstępie zaznaczam, że jestem nieco zakatarzony, a więc mój głos może nie być taki bardzo sympatyczny, a więc proszę o tolerancję i wybaczenie. Chociaż tej tolerancji nie mają czasami niektórzy nominalni chrześcijanie, ponieważ negują moją osobę, a oglądają czy tam czytują. No to już ich sprawa, ich relacje między nimi a Bogiem. Natomiast tak już zaczynając, chciałem wam powiedzieć, że dziewiątego grudnia wzmiankowałem na blogu co nieco o ponownym otwarciu katedry Notre Dame lub jak to woli na nasz język ojczysty naszej Pani. Oczywiście nie jest to nasza Pani, nas wierzących biblijnie. Natomiast do kultu bogini jeszcze za chwilkę wrócę. No i tak, po kolei. Spalenie katedry miało miejsce w rocznicę katastrofy Titanica piętnastego kwietnia. Dlaczego to było tak ważne dla tej satanistycznej masonerii spod znaku heksagramu? Otóż katastrofa Titanica była początkiem tworzenia nowej epoki w bankowości. Tuż po katastrofie Titanica w Stanach Zjednoczonych kandydatem na prezydenta został Woodrow Wilson, który to w roku dwa tysiące trzynastym nie tylko został prezydentem, ale zrobił coś, dokonał czegoś przełomowego. Oczywiście nie sam i nie z własnej inicjatywy. Wybrany za pieniądze chazarskich bankierów prezydent Woodrow Wilson niezwłocznie podpisał ustawę, która tego samego dnia weszła w życie, a więc półtora roku po zatonięciu Titanica dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Ciekawe, prawda? Dzień przed tak zwaną Wigilią, gdzie ludzie się krzątają, jest, jest dosyć duże, duże zamieszanie. Dokonano właśnie czegoś takiego, co miało wpływ na wiele, wiele dekad, aż do dzisiaj. Powstała wszechwładna instytucja finansowa, która przejęła monopol na kreację pieniądza w największej gospodarce świata, jaką były i są Stany Zjednoczone. Masoni celowo zatopili Titanica jako okultystyczny przekaz dla społeczeństwa. Niezatapialny statek został zatopiony i to jest twój los. Oni czują się panami tego świata, yy, czują się yy, władcami tego świata i chciałem wam powiedzieć, że nieżyjący już Robert David Steele, były agent C I A i ekspert do spraw wywiadu, który zmarł, tak się stało jakoś dziwnie podczas pandemii COVID, nazwał podpalenie katedry Notre Dame w dwa tysiące dziewiętnastym roku zaplanowanym wydarzeniem pod fałszywą flagą, których jest oczywiście dosyć sporo. Robert Steele stwierdził między innymi, że po pierwsze, kanadyjscy oficerowie wywiadu, którzy natychmiast udali się na miejsce zdarzenia, aby osobiście przyjrzeć się zdarzeniu, nie mogli się do niego zbliżyć. Po drugie, nastąpił brak prądu w miejscu, gdzie przypuszczalnie wybuchł pożar. Po trzecie, dwie osoby zginęły w pożarze, obie zostały najwyraźniej zamordowane. Yy, Po dwa pociski na osobę. Po czwarte, nie sprowadzono żadnych śmigłowców do gaszenia pożaru. Po piąte, niesprawna maszyna do zraszania wodą, parodia jakiejś akcji gaśniczej. Po szóste, według jego relacji oczywiście. Po szóste, oficjalna wersja wydarzeń udająca, że był to wypadek, została natychmiast odłożona na półkę i gotowa do użycia. Po siódme, nie można zignorować momentu, w którym nastąpiło ogłoszenie porażki Macrona w debacie krajowej zainspirowanej przez żółte kamizelki. Pamiętamy te zamieszki z udziałem żółtych kamizelek. Jeszcze jako ciekawostkę wam powiem taki pewien fakt, no, wydaje się niewiarygodny. Ja nie sądzę, żeby brały udział w tym jakieś siły duchowe w sensie takim wizualnym, ale z tego, co podrążyłem, są relacje świadków, którzy widzieli w tym czasie postać krążącą po katedrze, ubraną, jak, ubraną jakby w strój templariuszy. Być może to jest taki ich teatr, który miał dodać jakieś okrasy temu wszystkiemu. I to, tak jak wspomniałem, mówię jako ciekawostkę. Teraz przedstawię wam ważne detale związane z tym pożarem. Otóż jako pierwsi zabrali głos biskupi francuscy, a nowy przewodniczący Konferencji Episkopatu Francji, Eric de Moulins-Beaufort, przypomniał, że nic na tej ziemi nie jest stworzone, aby trwało wiecznie. No i popatrzcie, analogia do Titanica, prawda? To, co wam przed chwilą mówiłem. Tak na marginesie, powiedziałem ostatnio w mojej grupie, że według mojej oceny sto procent biskupów jest świadoma, jest świadomymi wyznawcami przeciwnika Jezusa. Rozumiecie, o co chodzi? Nie sądzę, nie wierzę w to, za dużo danych, nie wierzę w to, żeby to, co robią, robili nieświadomie. Zresztą pamiętacie ten pogrzeb wiceprezydenta chyba bodajże, czy, czy jego żony Stanów Zjednoczonych, zapomniałem nazwiska, gdzie pokazywali sobie rogi. No ale podobno przed katedrą, przed tą katedrą historyczną oczywiście, Dawno, dawno temu spłonął na stosie Jakub de Molay, wielki mistrz zakonu Templariuszy. Tak czy owak, Templariusze we Francji byli głównymi sponsorami finansowymi wielu dużych projektów budowlanych, w tym właśnie wielkiej katedry Notre Dame de Paris, która została zbudowana pod kierownictwem i przy udziale czynnych masonów. Gdziekolwiek Templariusze budowali lub finansowali budowę wielkich budowli, masoni byli w to mocno zaangażowani od Bliskiego Wschodu przez Francję, Włochy, Portugalię, Hiszpanię, Anglię, Szkocję, Francję i inne kraje europejskie. A więc no, ten, kto jest bystrym obserwatorem wydarzeń politycznych, zna trochę, chociaż troszeczkę historii prawdziwej, nie spiskowej, bo jeżeli jest jakiś spisek, to jest spisek przeciwko Bogu i nam, ludziom wierzącym. I to jest prawdziwy spisek. Bo jak wiemy, teorie konspiracyjne są przyklejane dla ludzi, których nazywa się szurami. Tak? Ale tutaj chciałem właśnie zaznaczyć, że nie ma żadnych różnic między państwami co do władzy, intencji władzy, ich inklinacji, ich motywacji, ich wiary i na pewno tą wiarą nie jest wiara w Jezusa Chrystusa. I to wam gwarantuję. Kontynuując, na uroczystości ponownego otwarcia naszej pani, to znaczy ich pani, czyli Notre Dame, gościł Donald Trump. Ręka rękę myje. Jeszcze raz zaznaczam, ludzie interesujący się polityką yy, analizują wydarzenia polityczne przez fałszywy pryzmat różnic, słuchają jakichś geopolityków, doktorów, yy, którzy albo świadomie zwodzą, albo po prostu pojęcia nie mają o tym, co się dzieje. Uważam, że świadomie zwodzą. Jeszcze, jeszcze, jeszcze yy, większość kupuje książki takich ludzi, ale nie ma żadnych różnic. To jest system naczyń powiązanych. Między Paryżem a Waszyngtonem są bardzo silne powiązania, gdyż samo miasto Waszyngton wzorowane jest na Paryżu, a to właśnie Francja zbudowała Statuę Wolności, czyli w rzeczywistości wielki posąg Boga, Boga Mitry, prawda? Ja jestem teraz po raz drugi, ponownie jestem na stronie Gnostic Warrior. No i tam są bardzo ciekawe informacje, o których sam nie wiedziałem. Otóż około dwieście pięćdziesiątego, pięćdziesiątego roku przed naszą erą Celtowie osiedlili się w miejscu, w którym miało powstać starożytne miasto Lutetia. Lutetia, Lutetia Parisiorum, czyli Lutetia Paryżan, znane dziś jako miasto Paryż.
Nazwa pochodzi od plemienia Celtów, znanego jako Parisi w okresie rzymskim od pierwszego do czwartego wieku. Mówiono, że Paryzjanie, Pariasians, byli wyznawcami Izydy, która była znana jako główna bogini Imperium Grecko-Egipskiego. A musicie wiedzieć, że zarówno Grecy, jak i Egipcjanie byli po prostu Kananejczykami. No, stąd Celtycy pa- Parisi przybyli ze wschodu i ostatecznie osiedlili się w Galii. Miasto Lutetia, miasto Lutetia zostało później w trzysta sześćdziesiątym roku naszej ery, czyli można powiedzieć po, po Chrystusie, przemianowane na Paryż za panowania cesarza rzymskiego Juliana, który nadał mu nazwę Civitas Parisiorum, miasto Paryżów, na cześć pierwotnych założycieli miasta celtyckich Paryżów. Zresztą ja kiedyś badałem pochodzenie Rzymian i jest taka, taka koncepcja, jest taka hipoteza, że, i to bardzo, bardzo uważam wiarygodna, że Rzymianie pochodzą, pochodzą właśnie od, od Greków, od Trojan, a więc tak naprawdę znowuż od Kananejczyków. No ale to właśnie tutaj się osiedlili Pary, Paryżowie, Paryzowie, którzy przywieźli ze sobą ze wschodu swoją religię i tajemne obrzędy ku czci bogini. Zbudowali tu również świątynię Izydy, w której można znaleźć jej posąg. Jestem na następnej stronie jakiejś źródłowej. W tysiąc sto sześćdziesiątym trzecim roku w miejscu świątyni Izydy miała zostać wybudowana katedra Notre Dame de Paris, po francusku Matka Boska Paryża, która stała się paryskim kościołem królów Europy. Słuchajcie, taki e, europejski nowy porządek świata, takie N W O Europy już było wtedy. E, oryginalna statua Izydy była przechowywana w opactwie Saint-Germain do roku tysiąc pięćset czternastego, kiedy to arcybiskup Meo kazał ją zniszczyć. I tutaj właśnie jest informacja, to jest akurat chyba z polskiej strony, jeżeli dobrze pamiętam, bo sam, sam ją wynalazłem, ale nie pamiętam, czy była tłumaczona. Tak, to, to jest polska, mitoslavia blogspot kropka com. Jeżeli nie zapomnę, to, to umieszczę do tego link, żebyście sobie mogli to bardziej zgłębić. No i wiadomo, że na Krecie czczono boginię, która stała się znana jako bogini węży. W mieście Knossos Sir Arthur Evans znalazł słynną dziesięciocalową figurkę bogini węży, trzymającą w rękach węże z odsłoniętymi piersiami. No, jeżeli w dzisiejszych czasach Jako ideał promowane są wymiary dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. No to tutaj jest jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej yy, mocno. No ale to tak tytułem żartu. Słuchajcie, ta figurka przypomina też figurki Wenus, Afrodyty, no bo to tak naprawdę był jeden czort. I właśnie ta kreteńska bogini wężowa stała się później Izydą, a wyznawcy tej bogini Parazjanie, Paryzjanie przybyli z Krety do Paryża i później się sta, sta, stali znani jako Paryzjowie. Kreteńczycy, tak jak wspominałem, byli z pochodzenia Kananejczykami. Jest to dosyć istotna informacja, gdyż biblijny brat Jakuba, Ezaw, protoplasta Edomitów, którzy przejęli Judeę, bo król Herod był Edomitą, nie był Judejczykiem. Cały dwór jego i cała władza była w rękach Edomitów, dlatego no, w, w Polinie świętują Hanukę. No więc brat Jakuba Ezaw, protoplasta Edomitów, związał się właśnie z Kananejkami. Innym ogniwem łączącym Paryżan i Kreteńczyków miał być szczególny rodzaj kamienia, znany jako wapień. To jeszcze raz ta, ta bogini kreteńska, prawda? No i na tej stronie, bo jestem znowu na stronie Gnostic Warrior, mówi się, że cała Kreta to jedna wielka wapienna góra i według teorii autora tego artykułu, do którego link umieszczę, jest tak, że mieszkańcy Krety, on uważa, że mieszkańcy Krety nie osiedlali się byle gdzie, lecz wyłącznie tam, gdzie było dużo wapienia. Byli to pierwsi prawdziwi masoni, którzy do budowy swoich budowli wykorzystywali głównie wapień. Nawet słynny tron królewski na Krecie, który znaleziono w Knossos, został wykonany z wapienia. Miasto Paryż zostało zbudowane na wapiennych kamieniołomach, znanych jako wapień paryski lub paryski wapień lutecki. Prawie wszystkie starożytne budynki Paryża zostały również zbudowane z wapienia. Wapień był jednym z najcenniejszych surowców dla tych ludzi, nie tylko do budowy, ale także ze względu na właściwości, właściwości lecznicze wapienia. Zachodnie fakty mówią, że nie ma zbyt wielu obszarów, w których występuje nadmiar wapienia, takich jak Paryż, i to właśnie dlatego wybrali to miejsce na osiedlenie się. Ciekawostką jest, że oficjalna rezydencja i główne miejsce pracy prezydenta Stanów Zjednoczonych, znane nam jako Biały Dom, również zbudowano z wapienia, który trzeba było sprowadzić z Chorwacji. I powszechnie wiadomo, że francuscy masoni, których możemy nazwać Paryżanami Izydy, którzy zbudowali Notre Dame z wapienia i dużej części Paryża, pomagali Amerykanom w projektowaniu i budowie większości Waszyngtonu.
Podarowali również Stanom Zjednoczonym Statuę Wolności, której fundamenty wykonane są z wapienia. Powiem wam, że kiedy o tym się dowiedziałem, o tym, jak ważną rolę odgrywa wapień w masonerii i w tych, w tych, odgrywał w tych ludach kananejskich, postkananejskich, przypomniałem sobie, że kiedy rozpoczynała się pandemia, to był rok chyba, znaczy kiedy się rozpoczęła pandemia, wiem, no bo wiadomo, że, że w roku dwa tysiące dwudziestym, ale mm, nie byłem pewien, bo tutaj mamy właśnie dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Kiedy rozpoczęła się pandemia, w wielu miejscach na świecie pojawiły się tajemnicze monumenty. Ja to omawiałem w jednym z moich filmów na kanale, który mi już usunięto dawno temu, ale no właśnie, ten monument pojawił się no, w bardzo ciekawym miejscu w kontekście tego, co mówię, albowiem został umiejscowiony przez nieznanych ludzi, uważam, że masonerię kielecką, hazarską, w rezerwacie Kadzielnia. Jeżeli ktoś był w Kielcach i zwiedzał Kielce, to jednym z takich bardziej atrakcyjnych miejsc jest właśnie Kadzielnia, rezerwat przyrody, właśnie stworzony, powstały, powstały z wapienia. Także jest to kolejna taka ciekawostka. No ale wracając do czasów współczesnych. Według doniesień medialnych, według doniesień medialnych, czyli no, mainstreamu, żona prezydenta Francji Emmanuela Macrona, Brigitte Macron, chciała, aby nową iglicą katedry Notre Dame był wzwiedziony fallus ze złotymi jądrami. Ja wiem, zaraz tutaj pewnie napiszecie mi w komentarzach, że no, tak jak, tak jak żona Obamy, że to jest, jest niby mężczyzna. Być może, ja w to nie wnikam. Po prostu skoncentrujmy się na tym, co ona, jakie miała, jakie miała marzenia, <laughs> prawda? Jakie miała fantazje. No więc yy, chciała, żeby, żeby na tej iglicy katedry Notre Dame był umieszczony fallus ze złotymi jądrami. No już po tym ktoś powinien sobie połączyć szare komórki i pomyśleć sobie, jacy ludzie rządzą tym światem. No ale cóż, no my robimy swoje, prawda?
Podsumowując, jeśli katedrę w Paryżu spalono w rocznicę katastrofy Titanica, a otworzono ją ponownie zapraszając pięćdziesięciu królów świata, oznacza to, że w tym paryskim kościele królów oddano cześć bogini, a raczej istocie, która kryje się za Izydą, Asztarte, Isis, Juratą, Afrodytą, Wenus, Kali, nie wiem, i tak dalej, Ładzie, i tak dalej, i tak dalej. I nie ma żadnych waśni, podkreślam, nie ma żadnych waśni między mm, władcami państw. Wszystko jedno, czy to będzie e, Zełenski, Putin, czy też e, mm, powiedzmy e, Macron i, e, i kto? E, to ktokolwiek, nieważne. Nie ma, nie ma żadnych różnic na, na tym najwyższym poziomie oczywiście. E, Na tym ponownym otwarciu katedry brakowało jedynie Putina właśnie i Netanyahu, no ale oni mają swoje role do odgrania w tym, w tym całym przedstawieniu. Jak ja to widzę? Co się takiego tam działo? Dlaczego, dlaczego spotkało się tyle osobistości yy, przeciwnych Bogu w Paryżu na tym otwarciu? Yy, no, według mojej oceny wygląda na to, że prawdziwy yy, nowy porządek świata oficjalnie powstał z podrobionego starego porządku świata i spalenie katedry w dwa tysiące dziewiętnastym roku yy, było po to, ażeby rozpocząć zmartwychwstanie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I popatrzcie, mamy dwudziestego grudnia i dzieje się bardzo dużo rzeczy. W tle tej ceremonii, tego spotkania w Paryżu, yy, mamy akcję z dronami. Nie wiadomo, czy to jest rozpraszać, czy nie, ale dzieją się dziwne rzeczy. Yy, notabene, yy, wyczytałem, miałem powiedzieć, usłyszałem, yy, wyczytałem, że w Nowym Jorku jest yy, zwiększony poziom promieniowania. Nie wiem, ile w tym prawdy. Na razie tego nie sprawdzałem. Być może doszły jakieś yy, wiarygodne informacje, a może nie. To jest nieistotne. Po prostu agenda wielkiego przebudzenia Złotego Wieku jest w rzeczywistości zwodniczym ruchem ludzi przeciwnych Bogu, mającym na celu skierowanie ludzkości w stronę fałszywego poczucia pokoju, nadziei i jedności. Ale to będzie nadzieja i jedność w, we wrogości do Boga. I będzie to fałszywy pokój oczywiście. To będzie przymus.
I to może być to, co opisuje ostatnia scena iPad Goat dwa, gdy Antychryst wychodzi przez drzwi wejściowe katedry, której iglica opada dokładnie w ten sam sposób, w jaki opada Notre Dame w pożarze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wydaje mi się, że ja to pokazywałem na tym kanale, na tym kanale, który mi usunięto. Ale zobaczmy to jeszcze raz. Patrzcie, płynie sobie Antychryst i stop. Mamy coś a la katedrę, prawda? Są iglice? Są. Jest znak krzyża? Jest. I po kolei. I bach. Zapamiętajcie to ujęcie, zresztą pokażę porównanie. No właśnie, teraz spójrzcie na te dwa filmiki obok siebie, tak? Pierwszy ten realny z, z upadku iglicy Notre Dame i drugi właśnie z tej, tej ym, masońskiej kreskówki. Jest podobieństwo? No ciężko nie zauważyć. Być może koincydencja, a być może nie. Tak? Identiko, identiko. No wypisz, wymaluj, ta sama strona, to samo ujęcie. Ciekaw jestem, czy jest więcej ujęć w tym, w tym, co tutaj widzimy. Po lewej stronie oczywiście. I tak na koniec można zadać sobie pytania, na przykład takie, co przedstawiają te narodziny w iPad Goat, czy też co przedstawiało, co, jakie znaczenie miała ta ceremonia, skąd wychodzi Antychryst i z kim się utożsamia, czy zniszczy to, co dało mu moc, prawda? To są takie duże znaki zapytania. No i oczywiście na dzień dzisiejszy jakby tym człowiekiem, który jest najbardziej szanowany, jest Donald Trump, ale uważam, że wiele się jeszcze może zmienić, zwłaszcza, że nie wiem, czy pamiętacie jeden z tych moich ostatnich filmów, w którym mm, powiedziałem i napisałem na tym intro jakby, że Donald Trump wcale może nie rozpocząć tej kadencji.
Różne wersje wydarzeń mogą mieć miejsce. W, w każdym razie to, co się wydarzyło w dwa tysiące dziewiętnastym roku i teraz, co miało miejsce siódmego, bo to było właściwie to chyba szósty, siódmy, ósmy w Paryżu, na pewno miało dla nich duże znaczenie i w ciągu, podejrzewam, niedługiego czasu, pół roku góra, o ile tyle w ogóle, będzie coś, coś, coś większego. My jednak nie bójmy się niczego, dlatego że Bóg jest z nami i pewne rzeczy się muszą stać, dlatego że ludzie odeszli od źródła dobra, jakim jest Bóg, a jeżeli odchodzisz od źródła dobra, co stary powtarzam na blogu, idziesz z automatu w stronę zła. No, nie ma innej możliwości, prawda? No i na ten czas y, ja dziękuję serdecznie za uwagę y, i pozostawiam Was z przemyśleniami na temat tego, co tutaj omówiłem. Y, Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.